Cześć! Od poprzedniego nagrania minęło już kilka dni, a w międzyczasie znowu troszeczkę się wydarzyło. Sytuacja covidowa nas nie rozpieszcza. Jak wszyscy wiedzą, ma to wpływ na całkiem wiele różnych gałęzi gospodarki, między innymi jedną z nich, która została troszeczkę tutaj uderzona, jest właśnie ta związana nieco z, projekt, z dostarczaniem i z realizacją projektów związanych z elektroniką. Także realizacja tego projektu delikatnie się opóźniła. Natomiast wszystko wskazuje na to, że już pod koniec tego, tego tygodnia uda nam się w końcu zabrać za fizyczne testy urządzeń, które zostały przygotowane w ostatnim czasie. Kolejną rzeczą, która się dzieje, to przygotowywanie aplikacji do wydania jej na sklep Google Play. Pracy jest dużo, tak na dobrą sprawę takich drobnych usprawnień, które dzieją się praktycznie cały czas i które można wdrażać na każdym etapie, jest po prostu dużo. Większość z nich odsialiśmy do drugiej wersji. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie w praktyce. Na pewno będziemy chcieli zebrać jak największy feedback od Was dotyczący tego, w jaki sposób korzysta się z aplikacji, co jest wygodne, co nie, czy cały proces powstawania projektu jest dla Was intuicyjny i co tak na dobrą sprawę można by jeszcze tutaj poprawić i jak wyglądałoby to Waszym zdaniem. Na pewno będą to bardzo ciekawe informacje, także i zachęcam serdecznie do tego, aby testować aplikację i przekazywać nam feedback, który Waszym zdaniem będzie istotny do tego, aby cały projekt był wygodny i możliwie prosty w obsłudze. Najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu nagrywane będą materiały dotyczące tego, w jaki sposób przygotować sobie taki projekt w aplikacji testowej, jak wygląda skonfigurowanie tego projektu, w jaki sposób odwzorować sobie przebiegi, jak to wszystko poskładać w całość. W międzyczasie trwają jeszcze prace dotyczące tego, w jaki sposób można przetestować sobie taką konfigurację, taką makietę i taki system sterowania, nie mając w ogóle fizycznie żadnego sprzętu, który będzie do tego podpięty. Także chodzi tutaj tak na dobrą sprawę o to, aby móc zasymulować posiadanie tak naprawdę rzeczywistego sprzętu w taki sposób, aby można było sobie przetestować wszystkie przebiegi i cały sposób działania całego systemu. Żeby wykorzystać czas, który mamy pomiędzy projektowaniem a możliwością testowania urządzeń, które są tak na dobrą sprawę w tej chwili w produkcji, zajmujemy się między innymi tymi rzeczami, które są na dobrą sprawę trochę niewidoczne lub mało sexy. Chodzi tutaj między innymi o to, aby wprowadzać poprawki do instrukcji obsługi, utrzymywać porządek na sklepie, doprowadzać do tego, żeby możliwie w możliwie przejrzysty sposób można było przekazać Wam wszystkie informacje dotyczące powstających układów i samych rozwiązań. W międzyczasie powstają także instruktaże w formie wideo, które będzie można już za niedługo zobaczyć na naszym kanale na YouTube, dotyczące tego, w jaki sposób od samego początku skonfigurować sobie projekt w aplikacji trainbrains Od czego zacząć, w jaki sposób przejść krok po kroku przez każdy z etapów, który jest niezbędny do tego, aby wszystko odpowiednio skonfigurować. Mam nadzieję, że będzie to jak najkrótsze i jak najbardziej zwięzłe, no ale czas pokaże, ile tego wszystkiego wyjdzie. Także zachęcam Cię do subskrybowania i śledzenia całego tematu. Mam nadzieję, że będzie ciekawie i będzie można bardzo łatwo prześledzić, jak ten cały proces przebiega. Jest jedna rzecz, która tak na dobrą sprawę wymagałaby jeszcze przemyślenia. Jest to tak na dobrą sprawę przykład. Jeżeli masz jakiś ciekawy pomysł dotyczący tego, na przykładzie jakiej niezbyt dużej stacji można by przeprowadzić taki instruktaż, najlepiej byłoby, gdyby była to stacja, która rzeczywiście istnieje w formie modułowej. I na jej przykładzie spróbujemy przeprowadzić cały proces związany z projektowaniem takiego rozwiązania, no i z wdrożeniem go w formie wykonania projektu, który można sobie uruchomić potem w aplikacji mobilnej. Jeżeli masz jakiś ciekawy pomysł, zachęcam Cię do napisania tego w komentarzu. Ciekaw jestem, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób tego typu rozwiązanie mogłoby pasować do Twojego projektu, super temat, spróbuj napisać o tym w komentarzu, bardzo chętnie zobaczę, jakie są opcje. Być może wybierzemy po prostu kilka tych projektów albo zrealizujemy po prostu wszystkie. Ciekaw jestem, co z tego wyjdzie. A w międzyczasie, jeśli masz jeszcze chwilę, to chciałem pokazać Ci, w jaki sposób w tej chwili wygląda obsługa aplikacji i co tak na dobrą sprawę można już tutaj zrobić. Ten projekt, który widzisz na ekranie, to projekt testowej makiety, która jest wykorzystywana do tego, aby posprawdzać podstawowe parametry i sposób działania urządzeń, które są testowane. W tym przypadku jest to kontroler. W tym przypadku są to sterowniki do semaforów oraz do rozjazdów. Kilka podstawowych przebiegów oraz możliwość konfigurowania przebiegów zależnie od tego, jaki sprzęt jest podłączony i jak akurat jest skonfigurowany tutaj projekt. W tym przypadku makieta testowa składa się z trzech segmentów, z czego tak naprawdę tylko jeden jest tutaj wykorzystywany. Są do niego podłączone konkretne urządzenia, które w tej chwili nie są tutaj widoczne, ponieważ sam sterownik, sam kontroler segmentu jest w tej chwili wyłączony. Natomiast obiekty, które są skonfigurowane w projekcie, czyli na przykład semafory, detektory niezajętości odcinków, rozjazdy, te, te obiekty są podłączone tutaj, czy skonfigurowane w samym projekcie na stałe i tak na dobrą sprawę niezależnie od tego, czy urządzenia są aktywne, czy nie, można sobie tutaj tym operować i konfigurować to w taki sposób, jaki jest to w danym momencie potrzebne. Jeśli chodzi o przebiegi, to wygląda to w ten sposób, że tutaj akurat przygotowane są w tym konkretnym projekcie dwa przebiegi, które umożliwiają najprostszą weryfikację tego, czy wszystko działa poprawnie w oparciu o to, jakie sygnały wyświetlane są na semaforach oraz czy poprawnie uwzględniane są stany rozjazdów, także te, które są zadane tutaj z poziomu aplikacji, jak również stan faktyczny, który może tak na dobrą sprawę odbiegać od tego zadanego w, w aplikacji czy poprzez fizyczny pulpit.
Także tego typu elementy umożliwiają tutaj skonfigurowanie sobie odpowiednio położenia rozjazdów jednego i drugiego lub dodanie kolejnych, wybór semafora osłaniającego drogę przebiegu, wybór semafora osłaniającego odcinek na końcu drogi przebiegu, ustalenie prędkości pociągu, z jaką należy minąć semafor. <clears throat> Brane pod uwagę są także czujniki torowe bezpośrednio przy semaforze osłaniającym drogę przebiegu, jak i czujniki, które muszą zostać zwolnione, aby ten przebieg rozwiązać. Ponadto możemy jeszcze definiować sobie tory, które mają zostać zablokowane na czas przebiegu pociągu. To akurat jest wykorzystywane jako elementy, jako taki element zabezpieczający, który umożliwia fizyczne odłączenie zasilania od konkretnych odcinków torów, jeżeli jest taka potrzeba. Możemy także skonfigurować inne właściwości przebiegów, w tym przypadku informację o tym, czy skład może minąć semafor z pełną prędkością lub czy może opuścić odcinek, na który w daną chwilę, w danej chwili wjeżdża. Także kilka tych elementów jest tutaj do wyboru. Na dobrą sprawę pokrywa to większość wymagań, które w tej chwili są stawiane względem systemu. Zobaczymy, co będzie niedługo. Na razie próbujemy zrobić wszystko, co jest konieczne, aby wydać te, te wersje i tak, aby można było testować to jak najszybciej. Jak najszybciej uzyskać feedback dotyczący tego, co jeszcze ewentualnie wymagałoby poprawy, żeby doprowadzić aplikację do takiego stanu, żeby wygodnie korzystało się z niej do sterowania makietą. Tak czy inaczej, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będzie już tak na dobrą sprawę możliwość testowania wszystkich tych urządzeń, które były do tej pory pokazywane na stronie, czyli na dobrą sprawę zbudowanie pełnego zestawu do, z możliwością sterowania zarówno rozjazdami, semaforami i pozostałymi elementami. Kolejna rzecz, która się dzieje, a która tak na dobrą sprawę skrada się mnie cały czas gdzieś z tyłu głowy, to projekt związany z realizacją makiety testowej. Tak na dobrą sprawę rozważanych jest kilka różnych wariantów. Czas pokaże, na którym, na którym się to faktycznie zatrzyma. Możliwości jest tak naprawdę dość dużo. No, kwestia jest to wszystko tak naprawdę upchnąć jeszcze w konkretnym lokalu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I to tyle. Czekam z niecierpliwością na końcówkę tygodnia i mam nadzieję, że możliwie szybko będę mógł przekazać następne informacje dotyczące samego projektu.
Także to na razie tyle. Zachęcam Cię do obserwowania kanału. Zachęcam Cię także do dania tej łapki w górę. Do zobaczenia.